Dzień dobry, dziubaski nasze.
Witamy z Agnieszką i z babcią.
Babcia sobie z boku siedzi, drapie swoje zdrapki. A my mamy tu losiki dzisiaj.
Ja myślę, ja myślę, że jak babcia coś ciekawego wydrapie, to nam pokaże, nie?
To wam pokażemy. No.
Tak, babciu?
Mamy ekstra linię z numerkiem dwadzieścia dwa. Mamy dwie gorące kasy, dwa razy słówka i dwie krzyżówki.
Mm.
I zaczniemy od gorącej kasy. Mężuś będzie mi podawał, a ja będę tu sprawdzała, co my tu mamy.
Mhm. No proszę.
Pierwszy losik.
Dawno losików nie było.
Szukamy. trzydzieści siedem. Nie ma. trzydzieści. Nie ma. trzydzieści pięć. Nie ma. dziewiętnaście. Nie ma. Piętna, jest piętnaście.
Chociaż jedna z tego pierwszego rzędu.
Chociaż jedna. dwanaście. Nie ma. czterdzieści. Nie widzę. dwadzieścia dziewięć. No nie ma.
Nie ma.
dwadzieścia pięć. Nie ma. I dziewięć jest.
Ale to za mało.
Ale niestety potrzebujemy trzy.
Minimum trzech, a tylko dwie były papryczki.
No niestety.
No to zobaczymy jak drugi.
Coś nam flamaster się kończy, trzeba zmienić, wiesz?
Albo źle leżał i musi, wiesz, tam na,
No dobra, lecimy.
napłynąć.
Dyszka.
Jest.
Jest, już widziałam.
<laughs>
trzydzieści. Nie ma. trzydzieści jeden. Nie widzę.
Kurczę, lustro tam jest.
Mamy osiem.
Proszę.
czterdzieści.
No nie widać.
Nie ma. dwadzieścia osiem.
Jest dziewięć.
Siódemeczka. Mm-mm.
Nie ma.
trzydzieści dwa. Mamy, mamy wygraną.
Pięknie.
trzydzieści osiem.
No jeszcze coś dorzuć.
dwadzieścia siedem.
Hmm.
Ale mamy trzy i mamy pięć złotych.
Mamy piąteczkę.
Pięknie, pięknie.
Dobra.
To na bok ten losik tu położymy.
No to te...
Zabierz pilota od telewizora, bo mi tu przeszkadza.
No to teraz słówka. No to teraz słówka.
No teraz słówka. O patrz, Vox, V, X.
O!
Ja cię nie mogę.
Ale wiesz, że V masz?
V jest, ale X-a nie ma.
Czyli boksa nie będzie.
Czyli nie ma. Oka. O, Nie ma K, czyli nie będzie kosmy, nie będzie krawcowej.
Nie ma K.
Dobra.
Fryz.
Fryz.
Jest.
F, R.
Y, Z jest.
Mamy.
Hihi.
Eros. E, R, O, S. Mamy.
Mamy.
Warga.
Warga. W.
W, A, R. Nie ma G.
Nie ma G. Aj by było już. Hihi. Trzecie.
Taniec. Nie ma T.
Nie ma T.
Siostrzyczka mi podpowiada, nie ma T. Czyli ateista idzie. Panorama. P, A. Nie ma N.
Czyli tylko dwa.
Czyli nie ma.
Pierwsze słówka puste.
Zabieraj tego puściorka.
Dawaj. Zabieram.
Kolejny. Gil. Nie ma G.
Gil to jest, ale z nosa tylko.
Oj, proszę cię, no.
No bo jesień teraz.
Co ty w ogóle?
Przeziębienie.
Lej.
<laughs>
L, E. Nie ma J. Nie ma J.
Oj, oj, oj.
No dobra. Atol. A, T, O, L.
Mamy.
Mamy. Mowa.
Nie ma M.
Ajajaj.
Radomia nie będzie.
Nie będzie. Pasem też nie ma. Dobra. Fronda. Nie ma F. Nie ma F. Dobra. Sternik. Sternik. Nie ma S. Nie ma S. Zanzibar. Z, A, N.
N.
Nie ma N.
O ja.
No nie ma.
Czyli los będzie już pusty.
Korytarz sprawdzimy dla formalności.
Tak jest.
K, O, R,
Y, T, A, R, Z.
Y, T, A, R, Z.
Korytarz był, ale on nam nic nie da.
Ale to mało. Zabieraj.
No to ekspres krzyżówka.
No i tu może się podzieje, co?
Pierwsza z dwóch.
W literka. W. Wszystko.
Tu musimy ułożyć trzy słowa.
B. B. Nie ma. H. Nie ma. I.
H w ogóle nie widać.
I mamy tu.
Ej, no i to wszystko. T. Hmm.
No jest kilka.
Mamy tu, tu. Wszystko? Chyba tak.
Mhm, tak.
R, literka R. Tu jest R, K. G. Mamy G, G. Proszę. Dobra. O.
Aga, jak coś widzisz, to krzycz, bo ja... Mhm. Miśka tutaj macha, że ja pół krzyżówki nie widzę. Tą ręką.
O. O.
No ale musi machać. Bo jak... Nie, nie, nie. Pomagaj nam, pomagaj.
X. X to nie szukamy. A. Fajnie, że jest literka A.
No ładnie.
Ja lubię.
Było. Było I, O, A teraz.
Wszystko? Chyba.
Mm-hmm.
C literka.
Czy my tu mamy gdzieś C? Oj.
Nie ma. P. P widziałam.
No P było.
P. Wszystko. Y. W Szymonie. I co? Jedno. V nie szukam. M. M. Jedno.
O mamuniu.
D.
Jak malutko tych literek.
No bardzo.
Nie chcą się tu ładnie zaprezentować.
D. L. No i tym sposobem mamy pierwszy.
Pierwszy.
L. Mamy drugi. L jeszcze jest? Nie ma. S. Jest, ale Z nie było. Tu S, S, S. Z K nie było. N nie było.
E nie było.
Czyli niestety, słuchajcie, pusto.
Ojej, ojej, a dzisiaj losy. Może ten się odwróci od nas.
No właśnie, zobaczymy jeszcze tą krzyżówkę.
Do nas teraz. <laughs> Cztery się od nas odwróciły, to może ten drugi się tutaj do nas przy...
No i pierwsza literka i nie ma.
F nie ma już?
No nie ma. P. P. Jedno. O. O. To będzie O. Wszystko. R.
O, jest tego trochę.
R troszeczkę mamy.
Wszystko chyba. H. No to tu widziałam H. I E.
Jedyne.
E literka. U. Wszystko. J. J.
Nie mamy w ogóle.
N.
Kochani, nie mamy w ogóle.
N jest. J nie mamy w ogóle, ja już N robię. B. B. Jedno. G. G. <clears throat> Ja tu.
Było Iga.
No i co? I tylko jedno. S. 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 S.
Gdzie?
Gdzie?
I?
Mhm.
O. O.
O, ale ja jestem S.
A I? <laughs>
I będzie.
A no to ja myślałem, że...
<laughs> Z. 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 Siostrzyczka, no. Darujemy, darujemy ci.
To nic.
Wybaczamy, to nic. Zetki szukamy.
Na zapas miałeś już.
L. L jest.
Już byś później nie szukała.
O, zobaczcie, i tym sposobem zrobiły nam się naraz dwa.
Super.
Teraz mamy literkę I. I jest tu, i tu. Dobrze. Y. Tu, tu. X nie szukam, V nie szukam, ale po co mi to dali? I W. W.
Aj, oj, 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 oj.
Oj, oj, oj.
Zobaczcie, ile liter.
A, D, T, K,
T. I te cztery litery nas praktycznie zblokowały.
U. Ojejku. No to słuchajcie, losiki dzisiaj, no.
Oj, oj, oj. Okrutne.
No nie okrutne, bo piątkę dały.
Hmm.
No co to jest?
<laughs> Co to jest?
<laughs>
Dobrze, siostra, dobrze.
No to teraz creme de la creme.
Teraz zdrapka się ma szansę popisać. Creme de la creme być może. Kochani, sprawdzamy co ekstralinie. Co to jest?
I co my tu mamy? Poczekajcie, ja troszeczkę powiększę. O.
O.
Moneta krab.
Krabika widziałem, monetkę też.
Moneta i krab. Jest moneta.
O właśnie.
<clears throat>
Pilnuj jej, siostra, pilnuj.
Krabik z monetką.
Bo nam tutaj Miśka chce.
Monetka, krabik. Wszystko?
Okej, chyba wszystko.
No dobra. Troszeczkę za... za...
Za blisko. Wow!
O! O, tak.
Dobrze, dobrze.
No i co teraz?
Leżak i podkowa.
Podkowa była.
Leżak też.
O proszę. Czyli dwa kolejne, które są.
Leżaczek, podkowa, leżaczek, tu i co? I podkowa. No dobrze. Kolejne. Motyl słoneczko.
Słoneczko i motyl. Motylek będzie.
Motyl słoneczko.
Szukaj, Miśka, szukaj.
No motylek jest tu.
Na żółtym dopiero, kochani, ale słonka nie było. Słoneczko nie wyszło w tej zdrapce.
Klapki rower. Nasze laczki, nie?
Tak jest. Oj, chyba wyjmę laczka od Pauliny i zaraz te losy tutaj dostaną
Laczki. Tak. Laczki i rower.
nauczkę.
Laczki. Rowerka już nie ma. Czy ja nie widzę?
Hmm.
Chyba nie ma.
Powiem ci, że tak przem
Balony Biedronka.
nie chcą się pokazać.
Baloniki i Biedronka.
Oj, powiem ci, powiem ci, że no nie chcę tutaj się pokazać ani jeden, ani drugi symbol.
Hmm. Pusty przelot był.
No nie.
Klucz tęcza.
Będą obydwa.
No, w końcu.
W końcu się zaczyna coś tu dziać.
Tęcza. Mamy kluczyk tęcza. Dobra. Kolejne. Wiatrak parasol.
Oj, wiatraczków tu trochę było.
Jest. Wiatrak.
Parasol.
Wiatraczek z parasolem. <clears throat>
I na dole w rogu.
I tu
O właśnie, o właśnie.
kwiatek słonik. Słonik.
Słoniki też tu ładnie obrodziły.
Słonik. Słonik. Wszystko.
Mhm.
Kolejne dwa. Serduszko i sakwa. Sakwa jest. Serduszko też.
Hmm.
Może, może. Sakwa. I tu. Dobra. Kolejne. Arbuz, piłka. Arbuzik.
Arbuz, piłka.
Arbuzy są.
I to sporo.
A piłeczka?
Nie widzę na razie.
Oj, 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 oj.
Nie ma. Kolejne dwa.
Trochę dużo tych takich pustych przelotów, co?
No, ptak okulary. Zobaczymy, no. Ptak
Będą obydwa symbole, Miśka.
okulary. Jest ptak. Tak. O, zobacz tutaj.
Tu już ładnie.
Okulary.
Bliziutko.
No dobra. Jeszcze cztery. Diament dzwonek. Diament dzwonek. Jest diament.
Diamencik. O, diamencik pominięty.
O!
Hehe.
Diament i dzwonek.
I diament na żółtym.
Ale dzwoneczka nie było.
No nie. I dwa ostatnie.
Dwa ostatnie.
Oj, oj, oj. Chwila prawdy.
Cytryna rolki. Oj, oj, oj.
Uuu.
Cytrynka rolki. Słuchajcie, nie kojarzę.
Cytrynka na dole jest, ale poblokowana.
Ale księżyc blokuje. No i wychodzi, że creme de la creme pusty.
Oj, oj, oj. Kochani.
No i tak będzie. F N N.
Słabiutko dzisiaj.
Ale to nic.
Dzisiaj tylko piąteczka w jednym.
My z tej piątki zrobimy główną wygraną. Nie wiem w czym.
Widzę entuzjazm w twoim głosie.
<laughs>
<laughs> Mina też wiele
No.
nam powiedziała.
Ale są trzy papryczki.
<laughs>
Pięknie.
Dobre i to.
Pewnie. Słoneczka. Pięknych wygranych wam życzymy. Pięknego dnia, dużo uśmiechu.
Karta się musi odwrócić.
Zdrówka przede wszystkim.
Może na kolejnym odcinku.
Tak jest. I do zobaczenia.
Teraz ja siadam, ja kręcę.
Tak jest.
Ja wam pokażę.
No pokaż. To pa!
Pa!